Siemano, elo mordeczki. W dzisiejszym odcinku będę grał w Critical Opsa. Także nie jakieś wyjaśnienia, nie że C Ops jest w tle jak ostatnio, tylko po prostu gram w C Opsa. I zaczynamy i weźmiemy sobie gra o broń. Troszkę potrwa wczytywanie. O. Zagram sobie. E... Ale wielkie guziki w ogóle. <laughs> Te guziki są większe niż moje oczy. O nie, ktoś mnie zabił. Kill. Ja, ja nie zabiję nikogo, zobaczycie. Nie mogę się ruszyć. Nogi mi zastygły. E, nogi mi zastygły, ratujcie. O, dobra. Ratowali mnie. Ajajaj. A ty! A ty! A ty! A ty! Dwóch na jednego to banda łysego. Dobra. Biję ich wszystkich. Pa. Jak ja ich zabiję? Ej. Jak ja botem jestem? Dobra. Ty czekaj, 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 czekaj. Oni niech będą z... No nie no. Dobra, idę go. O, o ty. Ja, nie, nie, nie. Czemu? Dlaczego? Dlaczego? A będziesz teraz błagał mnie o litość, gościu. Mm. Tak średnio umiem w to grać. O nie, o nie, nie.
No, tak średnio umiem w to grać. Co ja robię?
<laughs> Jak ten typ był koło mnie i tamten też.
Co się, co się dzieje w ogóle w tej grze? Ta gra jest w ogóle... Nie umiem w to grać. Cicho, cicho, mam... Mam szansę się... O! Zabiłem go! Zabiłem go! I mnie z kosy zabił, zadźgał. Ale zabiłem go. Zabiłem. Propsy dla mnie. Dla waszego ulubionego youtubera. No i jeszcze nie mówiłem. Lajkować, udostępniać, subskrybować i... Nie wiem, możecie polecić nawet pani nauczycielce, takiej, która jest naj... najbardziej srogo... Naj... Szukacie najbardziej srogiej nauczycielki w waszej szkole i polecacie mój kanał, żeby się odprężyła i już nie była tak sroga. Czy coś tam. <laughs> No i coś takiego. A jak pani nauczycielka mnie nie zasubskrybuje, to powiedzcie, że będzie miała yy, siedem lat pecha. Tak.
Weź ty, człowieku, idź się zabij.
Tak. Pani nauczycielka, jak mnie nie zasubskrybuje, będzie miała siedem lat pecha. Tak, to jest prawda. To jest udowodnione naukowo. Ajajajajaj. Trupie czaszki, ja się przemieszczę między nimi. Przegraliśmy. To pewnie przeze mnie. No to. To jeszcze jedna rundka i kończę. No, rundka jeszcze. No i co ja miałem mówić? No i polecajcie mnie swoim rodzicom, dziadkom, nie? I tak dalej. Psu, kotu, chomikowi, jaszczurce. Nie wiem, może ktoś ma boa dusiciele, też możecie mnie polecić im. Ja kiedyś, czy kiedyś dotąd hoduję pytona w domu, to nie, nie wiem. Taki pyton tygrysi. Hoduję se w domu. Że wszystko można mieć, spokojnie, legal. Co nie, za, za, co nie zabronione, to dozwolone.
Więc no. Teraz na chwilę zamknę swoją twarz. Wiem, że jestem naj- waszym ulubionym youtuberem i chcecie mnie słuchać jak najwięcej. Ale muszę się skupić. Mhm. Nie mam za specjalnie co gadać, bo nie, nie znam się na tej grze. W ogóle ktoś mnie prosił pod ostatnim odcinkiem w komentarzu, pytał się, czy będę grał w Lola. Powiem tak, mógłbym grać, ale totalnie nie ogarniam tej gry. I mi się nie chce. Znaczy, chce mi się, ale nie ogarniam tego. Nie wiem, o co tam kaman, więc... Więc niestety, ale nie. No. Nie! I ch... Dobra, zaraz. A, miałem się nie wychylać. A, a, dobra, będę, będę, będę żył, będę żył. Będę żył, będę. A tu nikt nic nie postawił? Bo ja bomby nie mam, nie? Nie mam. Ej, czy, czemu nie mogę po schodach wejść? Wejdź po schodach. Mordo, we, wejdź po schodach, mordo. Mordo, wejdź po... Wejdź po schodach, normalnie. No. Banic in the first. Perfect English, normalnie. O, przegraliśmy. Trochę smutno, smutno mi trochę z tym, że przegraliśmy. Ale chuj. No i dobra, no i tyle. Yy, tyle w dzisiejszym odcinku. Nara, elo, subskrybujcie, dawajcie lajki w ogóle. No. I polecajcie mnie swojej pani od przyrki, od historii, od wszystkiego. Nawet typ, typowi od W F U powiedzcie, że, jest, że ja się ruszam w Minecrafcie i tyle, no. I elo. Tylko nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Nara. Wszystko powiedziałem, to elo, do następnego.